Dobrze. Możemy zaczynać?
Ale się kitram pomiędzy uszkami.
Możemy zaczynać?
Co?
Czy możemy zaczynać?
Nie rozumiem twojego języka.
Lalabi?
Przykro.
Jest złe i powinno się tępić wszystkie oznaki i bla.
Boże, to.
Co? Junior, mów wyraźniej i po ludzku, bo cię nie rozumiem.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Powiedział.
Ale to...
Ej, mamy 6993.
Czego?
Nie, nie, szylingów.
Centymetrów?
<laughs>
<laughs>
No wiesz.
Eee,
No wiesz.
Ja się was boję.
Onieśmielasz mnie w tym momencie.
Pierdziule, widzę konie waszych nóg. No.
Chyba coś zrobiłam źle, ale nie wiem co.
A co jest?
O, tu samochód.
Chyba czegoś nie wzięłam.
Co tu robi ten samochód?
Albo wzięłam? Co to ma być? Wiedziałam, że coś zrobiłam źle, jestem debilem.
Ej, czy my mieliśmy coś wziąć od Marleya?
O właśnie!
Serio?
Worki jakieś miałyśmy wziąć!
Ech.
I takie, ej, czemu tam jest na mapie zaznacz?
Boże! No właśnie!
Jak?
Ja walę. Dalej niż widzę, kurde.
Aż płot leciałam z wrażenia. To ostatnia niedziela.
Co?
A gdzie jest ta ostatnia nie, bo tu jest
Niedziela!
ale mniejszy niż na kucyka normalnie. Jeszcze strzemiona obciągnięte. Ściągnięte. <laughs> Co? Opanuj się!
Daj jej się wyśmiać, proszę! Bo inaczej gorzej.
A, chyba wiem, gdzie jest! <laughs> To ja zaraz wracam.
Oj, żegnaj się, żegnaj się.
<laughs> Bo mi pamiętaj, że zawsze cię kocham.
To co zobaczysz, przejdzie te wszystkie najśmielsze oczekiwania.
Co ona robi? Co ona kurde robi? Jezus Maria, co ona robi? Co to? Jezus!
ただいま。いおり、ケーキ買ってきたわよ。
Jezus Maria, co ty robisz? Ej, pokażę ci, co ty robisz? A ja się ciebie boję. <laughs> Śmiechłam. <laughs> Jestem ciekawa, jak tak długo wytrzyma. <laughs> Ale ona się patrzy na mnie wzrokiem, jakby wybijała jej połowę rodziny i takie you are next. <laughs>
Cześć, że ojciec nawet nie wiedział, że jego córka jest adoptowana, a jego córka o tym wiedziała? O kurde! Nie liczy się.
Co?
O Jezus! Zaproś, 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 zaproś!
No.
Jezus, no! No serio, to jest straszne. Jeszcze się tak przybliża. Jezus, to macha! Lol.
Łele, lawka.
Karmel znalazła lawę w Murland. Tego jeszcze nie było.
No wiesz, używaj, dzieci drogie, moje drogie kochane, bo ja was przestrzegam, byście używały polskich znaków, bo nie wiem, czy wy mnie robicie łaskę, czy laskę.
Lawka.
<laughs> Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę mi widziane. Juniorka nie było, gdyż iż aż, ponieważ dlatego, że gdyż powinno być to wyjaśnione na początku, ale niestety zapomniałam. Przepraszam bardzo.
A więc juniora nie było, ponieważ dopadły ją elfy.
Elf.
Co? Jakie elfy?
<laughs>
Czy ty powiedziałeś właśnie elfy?
Tak, dopadły ją elfy, które wyszły z szafy Japończyka i postanowiły ją uprowadzić.
Mhm.
Ja juniorka uratuję, nie martw się. No i tak, ale tak naprawdę
Tak. Tak, naślemy na nich groźne węże dusiciele boa, które ich zatrują i...
tak, i ześlemy burzę tysiąca nocy, co? Dobra, nieważne, już wiem co.
Tak, i 7 plag egipskich.
I wszystko inne. Tak.
Tak, i wodę święconą.
I odbijemy juniorka. A tak naprawdę to neta nie miała. <laughs>
<laughs>